Kierowco C plus E. Byłem właśnie u paru klientów i chcę ogłosić, iż rozpoczął się sezon na Wechselbrücke. Jeżeli nie wiesz, co to jest, to obserwuj mnie i oglądaj do końca, ponieważ zaraz pokażę, jak to się obsługuje. B D F to wymienne nadwozia, na których możesz osadzić różne specjalizacje transportu, ale najczęściej wykorzystuje się kontenery B D F do przewozu poczty. To co? Lecimy na plac! Czy to jest takie trudne?
Wszystkiego się idzie nauczyć i bez problemu, jeżeli ktoś ma doświadczenie i ochotę się tego nauczyć, nie stanowi to najmniejszego problemu dla nikogo. Nie należy się w ogóle spieszyć. Pośpiech nie jest wskazany do tego, abyśmy ładowali kontenery. Staramy się podjechać mniej więcej równo. Tak jak w moim przypadku, zobaczcie. Wyjdziemy, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Tak jak mówię, jeżeli nie jesteście pewni, że traficie rolkami w płozy, lepiej czasami wyjść, niż przesunąć kontener i później odpinać przyczepę lub po prostu coś zwyczajnie popsuć. Dobra, słuchajcie, podjeżdżamy pod kontenery, zrobimy to powoli, tak jak Wam mówiłem, ja nie będę wysiadał z samochodu, nie będę sprawdzał. Akurat, powiedzmy, nie jest mi to potrzebne. Podniesiemy sobie najpierw przyczepę, zwalniamy zabezpieczenie, składamy nogę, zabezpieczamy, zabezpieczamy. Pamiętajcie, że jeżeli chcemy zdjąć kontener z samochodu, należy go najpierw podnieść, aby nogi mogły swobodnie zostać rozłożone. Później bardzo ważna rzecz, odczepiamy przewód A B S na odpowiednią wysokość. Kolejność zabezpieczania jest zupełnie odwrotna od kolejności odbezpieczania, czyli zwalniamy blokadę nogi, odkręcamy, rozkładamy i bardzo ważna rzecz, zabezpieczamy nogę. Sprawdzamy, czy zabezpieczenie trwało. Sprawne rozłożenie nóg zajęło mi bez zbędnego biegania dwie trzy minuty. Jeżeli macie jakiekolwiek wątpliwości, czy coś nie zostało zrobione, nie macie doświadczenia, obejdźcie sobie jeszcze raz auto, chodźcie za mną.
Tak jak Wam mówiłem, najlepiej sobie sprawdzić, jeżeli nie jesteście pewni, nie macie doświadczenia. Jeszcze raz zabezpieczenie nóg, tak jak widzicie, chyba wszystko się udało. Oczywiście musimy obniżyć auto oraz przyczepę. Bardzo się podobało.
Ile nam to zajęło? Około, około piętnastu minut.
piętnaście minut. Jeżeli ktoś jest sprawnie, sprawny, doświadczony, e, tak jak mówię, bez zbędnego biegania, wiadomo, tutaj mamy dobre warunki, tak? Mamy dużo, pla-, dużo miejsca, duży plac, e, równą powierzchnię, ale ogólnie e, od tam powiedzmy dwudziestu do trzydziestu minut rozładunek i załadunek nowych kontenerów tak mniej więcej trwa.